Do bazy powróciliśmy po północy. Gonzales, ty farciarski sukinsynu. Rzadko kiedy się zdarza, żeby ktoś obskoczył dwa loty bojowe jednego dnia. Wiesz, co to oznacza? Stawiasz podwójnie. Może Pedro okazywał ślady zmęczenia, ale kapitan Benito był daleki od złożenia broni. Co więcej, mamy wolne do jutrzejszego popołudnia. Widzimy się w klubie za dziesięć minut, zrozumiano? Tak jest, sir, ja stawiam. Jakbym miał przy tym wybór. Kolejny dzień prawie cały przespaliśmy. Pedro wyznaczył nas na wieczorny dyżur, więc do kolacji mieliśmy wolne. Choć męczył mnie lekki kac, czułem się dobrze. Nie umknęło mej uwadze, że atmosfera w bazie była napięta. Doszły nas słuchy o starciach z rebeliantami, wyrządzanych przez nich zniszczeniach. Za cel obierali przede wszystkim tych, którzy nie mogli im odpowiedzieć siłą, czyli cywilów. Nasze śmigłowce latały od jednego incydentu do następnego. Szczęśliwie zbrojnym bandom nie było w smak mierzyć się z naszymi maszynami, dlatego szybko czmychali na wieść o naszym przybyciu. Gdy zbliżał się wieczór, przyszedł czas na nasz dyżur. Zostaliśmy wezwani do namiotu dowództwa, gdzie major Alonso już opisywał sytuację dla Pedro. Poruczniku, w samą porę. Przedwczoraj patrol Whiskey wysadziliśmy w tym miejscu. Właśnie powinni kończyć zwiad terenowy. Major zaznaczył ołówkiem rejon na mapie. Wydawało się, że wrócą z niczym, ale gdy już się mieli cofać, natknęli się na grupkę bojowników. Wdali się w wymianę ognia, a teraz utknęli po szyję w gównie. Kończy im się amunicja, więc musimy ich wyciągnąć najszybciej jak to możliwe. Nie możemy ryzykować ekstrakcji w ogniu krzyżowym, więc rzucicie chłopakom amunicję, a potem wesprzecie ogniem, aż uda im się wycofać do punktu zbornego. Wszystko jasne? Jak słońce, Marcos. Gonzales, za mną. Kapitan Benito odpowiedział za mnie. Szybko dopadliśmy śmigłowca. Nasi boczni strzelcy już ładowali skrzynię z zaopatrzeniem. Co w nich jest? Spytał Pedro. R P G, sir. Na prośbę oddziału Whiskey. Jasne. Luis, maszyna gotowa? Tak, kapitanie. Gonzales? Pospiesz się z procedurą. Startujemy.
Take off, turn heading three three five for Honey.
No zatem witajcie. W kolejnym odcinku dawnośmy się nie widzieli. Ustawmy sobie szybciutko e, kurs i wzlatujemy. <clears throat> Ponownie w Hueyu. E, dawno nim nie latałem, z jakieś pół roku. U, o, o, czuć. <laughs> Tak. Ale miło jest zawsze wrócić. E, dużo się działo. Rzeczy, przez które nie mogłem specjalnie poświęcić się em, <clears throat> wszelakim rzeczom, a przede wszystkim D C S-owi, chociaż tak, twoja babka wróżyła. Tak z połowę kampanii żeśmy rozegrali.
No i o, o, żeśmy troszkę przedobrzyli, jeżeli chodzi o obroty. Ech, dobra, już stabilizujemy się i jedziemy. W każdym razie połowę kampanii żeśmy rozegrali. I ja tak sobie myślałem, kurde belemol, no przecież wypadałoby skończyć. Ale ja tak mam czasami, że po prostu gram w coś, gram w coś dość długo, robię jakąś serię i mi się po prostu zaczyna nie tyle nudzić, co, co mam taką fatygę, bo jedna rzecz to jest nagrać, a druga rzecz to obrabiać, prawda, montować i tak dalej, <clears throat> siedzieć nad tym i martwić się, czy to wlezie na YouTube'a i czy, czy czegoś się tam nie przypieprzą, czy się odpowiednio zrenderuje, tego typu pierdoły. Więc cała otoczka dookoła tego też troszeczkę drainuje. W międzyczasie zrobiłem sobie e, troszeczkę latania w ile szturmowiku, więc w zależności kiedy co wyjdzie, e, to po dacie dodania możecie zobaczyć, że była taka mały przestój. My w tym odcinku lecimy wspomóc naszych towarzyszy. Będziemy walczyć. Ustawmy sobie rakiety na strzelanie po jednej parze. E, tu powinno być wszystko dobrze. E, gdyż mamy em, gatlingi i rakiety. Oczywiście rakiet dużo nie mamy, chyba z pięć na sponson, więc e, z, no tak, no z pięć razy będziemy mogli wystrzelić. Natomiast one są lepszego kalibru, więc jak rypną, to o panie, nie ma co zbierać, tak? Mm. Tak właśnie. I miejmy nadzieję, że nam się tak uda. No dzisiaj mamy też dość silny niestety wiatr, więc będziemy musieli się z nim troszeczkę... On jest boczny właśnie. W zasadzie wieje nam troszeczkę od dupki, a w zasadzie od południowego wschodu. No ale cóż, no to my lecimy na miejsce. Zbliżamy się tutaj do rzeki, gdzie powinniśmy mieć według planu lotu nawrót. Tam na kanion.
Heading zero zero five to the canyon entrance.
No właśnie. <clears throat> Dziękuję, kapitanie Benito. Więc tam się też skierujmy.
All right, follow the river northeast.
Kolejny długi odcinek przelotu. <clears throat> To jest jedna rzecz, która mi jędrze przeszkadza w Hueyu, to, że jest dość powolna. No, misje czasami mamy dość długie. Więc większość misji, tak jak w samolotach, no to obrobimy się w niecałą godzinę. Tak tutaj, no to możemy spędzić naprawdę długo. Z dwie godziny nawet w śmigłowcu.
Ach, podążamy za rzeką, która jest pod nami. <clears throat> Gdzieś tutaj powinniśmy odbijać. Mhm. Zabierać ten patrol, który polował po ostatnim odcinku na wszelkiego rodzaju niemilców. Eee, gdzieś powinni być na <clears throat> północ od nas. A my, moi mili, no tak, em, dawnośmy się nie widzieli w tej maszynie, którą bardzo sobie cenię, chociaż muszę przyznać, że przy bardziej wymagających warunkach, szczególnie wietrznych, to pilotowanie Hueya jest bardzo bolesne dla ręki. E, co przez to rozumiem. E, widzicie, że w lewym górnym rogu macie wskaźnik wychylenia drążka i to jest też wskaźnik trymu. E, otóż jak ja robię jakąkolwiek poprawkę, generalnie to mogę trzymać rękę w odpowiedniej formie, albo, żeby sobie odciążyć,
Turn left here and follow it to the end.
dobra, robimy zwrot, albo żeby sobie odciążyć, to ja na przykład ym, ustawiam sobie odpowiednie wychylenie i pedałów, w zasadzie steru. E, pedałów nie mam, więc to wszystko robię ręcznie, e, jeżeli chodzi o joystick. Joystick ma skrętną taką oś, która robi za niby takie pedały, a tak naprawdę chodzi o ster. E, no i jak ustawię sobie jakiś, jakieś wychylenie, to mam tutaj taki guziczek, który e, bierze to ustawienie za nową normę i wprowadza tak zwany trym. Czyli od, jak puszczę z powrotem drążek i zdejmę rękę, on jest wtedy odciążony, e, ten drążek, no to śmigłowiec pozostaje w takiej samej formie, jak go zostawiłem. Na przykład teraz, tak? Mogę zdjąć spokojnie rękę z drążka i lecimy do przodu. Ale e, jeżeli będziemy manewrować, na przykład zwiększać obroty lub zmniejszać, to trzeba bardzo często pracować mocno sterem. Czyli ten cały drążek w lewo, znaczy wokół własnej osi, zgodnie z, z ruchem wskazówek zegara lub odwrotnie. Trzeba cały czas nim kręcić. No i to potrafi być męczące, ponieważ tutaj cały czas mamy niemałe naprężenia, a trym, e, powiedzmy tak łapie do połowy, więc jeżeli mamy ster wychylony maksymalnie na lewo i chcemy go przenieść maksymalnie na prawo, to ja muszę najpierw wychylić ster z całym drążkiem na prawo, złapać trym, <clears throat> wyprostować ster i jeszcze raz zrobić to samo. E, więc myślę sobie, że chyba do Hueya, bo żaden inny śmigłowiec nie jest tak upierdliwy, tak? Mam tam jakieś em, stabilizatory, jak chociażby w Mi osiem.
No i w świetnym Kamowie, gdzie na to w ogóle nie musimy się martwić. W samolotach też. Natomiast tutaj, no w Hueyu takim staroświeckim, bo to ten pilot powinien sam robić, prawda? Trzymając po prostu kopytka tam na pedałach na dole. Tak sobie negować. Co faktycznie jest dość proste na e, pedałach, ale no my akurat nie mamy. Zbliżamy się tutaj e, do miejsca. Ja swoją drogą planuję sobie kupić jakiś taki <clears throat> bardziej rozbudowany sprzęt, na przykład Wierpyla do Kamowów albo czegoś podobnego. E, I tam są fajne pedały. Albo cholera, nawet Thrustmastera czy cokolwiek, no. Ale gdzieś, gdzie miałbym takie dedykowane pedały do lotów z hamulcami od razu. To by było całkiem fajne, bo od razu powiem, o! O, strzelają się, proszę bardzo. A to powinniśmy się aktywować. Przygotować w razie czego. Okej, odbezpieczmy. Dobra, działka. Mamy, jesteśmy uzbrojeni, ale safety on, że tak powiem. No dobrze, zaraz podejdziemy, może udzielimy im jakiegoś wsparcia.
Whiskey, this is Springfield two. Come in.
Springfield Whiskey, go ahead.
I see the firefight. What's your position? Mark your location, over.
Roger, firing red flare on our position.
No dobra, gdzie flarę poślecie, chłopaki?
What? Gonzalez, I didn't drink that much last night, did I? Why am I seeing three flares?
Trzy flary?
There are really three of them.
Whiskey, why the hell am I seeing three flares?
Son of a bitch, they're listening in on us. Stand by.
Ładnie, nasłuchują nas. <laughs> Też puścili swoje flary, żeby nas zmylić.
Springfield, marking again. White smoke.
Tally white smoke. Gonzalez, head for the smoke marker.
Swoją drogą daliśmy znać strzelcowi ogonowemu, żeby się jakby co, to z tymi panami <clears throat> przywitał. Znaczy strzelcowi ogonowemu, bocznemu, przepraszam. W pewnym sensie jest z tyłu, więc to się liczy. Okej, tam mamy dymek. O cholera, a mamy niewdzięczne podejście. Hmm. Ale dobra, tutaj musimy tylko zawisnąć. No ale będzie miotać jak, jak szatan. Spróbujmy, może coś tam strzelają, czy co? Na razie nic nie widzę. Może ich załatwili. Ale to na pewno nie wszystko. Jestem tego bardziej niż pewien.
Oj, powiem wam, że strasznie telepie. Jak tylko się opuścimy, to może im poślemy tam troszeczkę szpeju w tą linię lasu, ale o, my powinniśmy tutaj podchodzić notabene od strony tak jak pod wiatr, czyli yy, w ten dym powinniśmy się wpakować. Dobra, może, może sieknijmy jeszcze tam, no, zobaczymy, czy coś się obudzi. O, kurwa, ale nas po prostu skręca. A nam w dupę wieje. Uwaga. Jeszcze troszkę. Dobra, nic się nie odzywa. Okej. Hmm. My musimy tutaj zawisnąć.
Closer, closer. We need to do the drop right over the smoke or we might kill somebody down there.
No właśnie. Bo robimy na razie tylko drop amunicji. Dzięki czemu chłopaki się będą mogli wycofać. W miarę, w miarę. Ale widzicie, gdybyśmy podchodzili z drugiej strony, to byśmy podchodzili ze wzgórzem. E, no i w dymie byśmy siedzieli. A powinniśmy, powinnibyśmy tak zrobić, żeby nas ten pęd wiatru jako tako ustabilizował. A teraz po prostu te wszystkie drgania, które widzicie... <clears throat> O, proszę. Przypomniało im się, jesteśmy na tyle blisko, że nas strzelają. Fuck. Wow. <clears throat> Spokojnie, Huey jest dość, dość pancerne. No może bez przesady, to nie jest tak, że powinno się go wystawiać na ogień ciągły, bo zawsze się coś może spieprzyć, ale jest dość pancerny. Przynajmniej na broń krótką, jeżeli z takiej, takiej do nas strzelają.
Closer. Get it right over the smoke and lower to the ground.
Widzicie, jak blisko musi podejść? Jeszcze, jeszcze. Jeszcze. Jeszcze.
That's good, that's good. Drop it right there.
Gonzalez, hold it steady. In the back, drop the cargo. Whiskey, package delivered. Gonzalez, move off the drop zone a little, but not too far.
Dobra, spadamy stąd. O, miota jak szatan. Dobra, zwijamy się na tyle.
Thank you, Springfield. Just what we need. We're going to reload. Put some fire down in that tree line. They were firing rockets out of there. Keep their heads down while we get ready.
Gonzalez, fire the rockets into the bush.
Rakiety? Ależ proszę bardzo. E, moja... O Boże, ale ich się teraz wypi... Widzicie to? Jezu. No dobra. E, rakiety? Przyje... Cała przyjemność po mojej stronie. Chyba troszeczkę nas znosi, ale spróbujmy. Dobra, już widzę. Poprawkę weźmy. To też za, za daleko.
Whoa, nice work. That'll warm them up.
Pięknie. Uff. No. E, lot po prostej z rakietami trochę nas stabilizuje, więc to jest, to jest pewna zaleta. Możemy przełączyć się z powrotem oczywiście na K M E i jak trzeba będzie, to wypizgniemy. A nasz strzelec boczny też tam kogoś poszył i dobrze, bo przygwieżdża, przy, przygniata przeciwnika ogniem i takie jest jego w sumie zadanie. Jeśli coś trafi, to dobrze, ale nie miejmy specjalnej nadziei. Natomiast fajnie się lata tutaj w tych wszystkich modułach multicrew, tak? Czyli na przykład dwóch graczy w multicrew, jeden jako pilot, drugi jako kopilot yy, lub współpracownik. Widziałem bardzo fajne nagrania właśnie z F czternaście, z Tomcata. Boże, jak zajebiście wygląda. Jeden jest tym oficerem yy, od uzbrojenia i elektroniki. Siedzi sobie z tyłu, operuje radarem, prawda? Naprowadza Feniksy. Zajebiste rakiety. <clears throat> Uff. Natomiast no, drugi jest pilotem oczywiście i manewruje. <clears throat> Więc taki klasyczny Top Gun. Mm. Dobra, wykręćmy. Ale miota. Kurde, no nie, nie fajnie. Ale wolę mieć przód skierowany do tej strefy, z której będziemy podchodzić, tak? Bo jak coś, to musimy ich osłaniać. Nie wiem, gdzie będą te nicponie, no ale... Dobra, na wariometrze się troszeczkę wznosimy.
Springfield, we are moving out, heading northeast. There's a good landing spot by the stream. You can pick us up there. Cover us. If they show their faces out of the forest, hit them with everything you've got.
Copy, Whiskey. Gonzalez, find a good position for the miniguns to cover the target area.
Okej. Okay. Dałem komendę <clears throat> kapitanowi Benito, żeby przejął dowodzenie nad strzelaniem frontowym. Ma tam ten celowniczek ze sprzężonymi minigunami, ale widzicie, co się dzieje? Kiedy my mamy bezpośrednio w tyłek e, wiatr. Nie fajnie. Bardzo niefajnie. A jak się skierujemy na wiatr, trochę to wyprostuje, but still. Ach, zawis bardzo niewdzięczny. No dobra, chłopaki, powiedzcie, gdzie wy tam jesteście, żebyśmy się mogli ustawić. Spróbujmy jeszcze trochę zejść.
Approaching the extraction point. Visual on the streams. We'll be popping a smoke marker.
Smoke marker. Gdzie jest smoke? Mamy tam jakichś wrogów? Chyba nie. O, o. Wariometr szaleje. Powinniśmy się podciągnąć, dobra. Spokojnie, nie rozpędzić się zbytnio. Ale też chcę się troszeczkę cofnąć, wiecie, żeby... Więc do tyłu to jest suboptymalnie, ale wolę mieć widok na, tą ca-, na ten cały rewir. Widzę, że tam już nasi koledzy idą w dół strumienia. Znaczy w dół, w kierunku strumienia, o tutaj, pod celowniczkiem. Hmm. Ciekawe, jak my ich weźmiemy aż tyle. <laughs> Oh shit. <clears throat> No nic, na pewno spróbujemy.
Springfield, we're ready. Go ahead in. Green smoke is on the deck. They're getting close.
No, w bardzo ładnym miejscu nam rzucili. To tu jest fa-, faktycznie kawałek płaskiego. Już myślałem, że będą bliżej tego strumienia. Trzeba będzie uważać, ale nie, w taki sposób to sobie ładnie podejdziemy. Jak mamy gdzieś odrobinę płaskiego, gdzie można sobie wylądować, tak spokojnie, z podejściem, y, to jest super. Tylko gdzieś tutaj pod spodem powinniśmy mieć też piechotę, więc uważamy, żeby na nich nie wylądować, gdyż wtedy oni umrą. True story. Co nie? A, by the way, e, jeszcze jeden powód, dla którego nam tam, tak nami zarzucało, no bo też mamy obciążenie ładunkiem, to też trzeba pamiętać. Tego co prawda wizualnie nie jest do końca w D C S-ie modelowane, e, na przykład nie mamy skrzynek z tyłu w ładowni, w przedziale pasażerskim. But, okej. Okay. Hamujemy, ale ładne podejście. Cacy. Mm-mm. Dobra. A kurzawa się trochę zrobiła? Okej. Wsadzamy dupkę i czekamy. O! Dzień dobry panom.
Hop in, quickly.
Whiskey is on board.
Gonzalez, let's go.
Zbieramy się. Hopla. Jak najszybciej stąd. O, trochę przedobrzyłem z obrotami.
They just don't get it, do they? Gonzalez, fire off a good burst into the bush.
Ścigają nas. No to ciekawe.
Dobra, widzę, że nasz K M-ista się tam z tyłu odezwał. Okej. Obroty są grzeczne. Patrzymy y, uważnie przy przekroczeniu obrotów, jak się rozgrzewa nasz silnik. Bo my nie chcemy przepalić maszyny. Możemy sobie dosłownie spalić turbinę, jeżeli przesadzimy z obrotami. No, panie Benito. Pięknie. No tylko z, z celem trochę kiepsko, panie Benito. Dobra, zróbmy jeszcze jeden nawrót. Nasz Dorganer też sobie używa, więc to akurat czemu nie. A... Tak, tym razem zróbmy sobie taki lepszy troszkę zawis. No, strasznie nami... Strasznie ciężko się w takim wietrze operuje. Jak teraz jestem na niego ustawiony, widzicie, jak mocno muszę ster odchylać? Tam w górnym lewym rogu mam cały pedał na lewo i ledwo, ledwo, w zasadzie to jest prawy, prawy pedał do przodu, tak? E, ster na lewo się wtedy wychyla. O, czerstwo. No, panie Benito, kapitanie. Pomyślałby ktoś, że łatwo będzie skurczybyków trafić.
Good. Hope everyone got their treat for the night.
No, wreszcie.
Miguel, take us home.
Dobra, więc my tylko im posłaliśmy taką pigułę e, przypominalną. W pierwszym nalocie z rakietami żeśmy mnóstwo ich wytłukli, więc to jest pfu, zajebiście. E, nad tym mi najbardziej zależało. A teraz możemy się zbierać z powrotem do bazy, gdzie wysadzimy nasz patrol. E, no i to będzie tyle. Według odprawy będziemy mogli wreszcie odpocząć, e, zdaje się. I miejmy nadzieję, że jakieś loty nas spotkają takie bardziej rekreacyjne, bo dawnośmy takich nie mieli. <laughs> Protip, ja wiem, znając tą kampanię, co będziemy mieli jeszcze za misję. I chyba teraz powinna być kolejna misja z transportem generała, który przyleciał, znaczy przypłynął w zasadzie, zrobić sobie rozpoznanie na froncie.
e, działań w Gruzji, <clears throat> naszej misji stabilizacyjnej. A jak to będzie, to sami zobaczycie, moi kochani, sami zobaczycie. No nic, my w takim razie zbieramy się, oczywiście czeka nas długi przelot, więc ja wam to troszeczkę zaoszczędzę. Ustawimy sobie odpowiednie wychylenie, złapiemy trym i oczywiście polecimy e, aż nad naszą bazę powietrzną. W Oti jesteśmy w zasadzie nad lotniskiem, nad naszym frapem. Eee, powinniśmy być na tym zaraz za chyba drogą lądowisku, jeśli mnie pamięć nie myli. Ale zresztą to nie ma aż takiego znaczenia, jakby tutaj biadolił kapitan Benito. Ale tak, to jest ten drugi pad. Ha, ha, ha. Hmm. Ponownie. E, powinniśmy sobie... Dobrą wskazówką jest to, jak oni są ustawieni przy lądowaniu. Myślę, powinniśmy mieć rękaw, który nam pokazuje, w, w, z którego kierunku wieje wiatr. O, tam jest taki mały czerwono-biały rękawik. Świetna podpowiedź. Co prawda, no dla nas to jest proste o tyle, że musimy się ustawić po prostu na wiatr, czy tam pod wiatr. I wtedy jest super, bo przepływ wiatru nas stabilizuje. O tyle e, i, i możemy wylądować tak jak chcemy, tak? Tutaj na frapie. Natomiast samoloty takie zwyczajne, no to już z tak zwanym crosswindem mają problem. I to jest całkiem upierdliwe. No chyba że to są odrzutowce, które zapieprzają dość szybko. Albo mają odpowiednią masę. Hmm. Dobra, mamy lekki zawis. Patrzcie, o, już wisimy teraz jak bombeczka. Mmm, pyszności. No dobra, e, teraz sobie podlećmy. Mhm, tak, dokładnie tak mamy, jak wiatr wieje na rękawie.
To nawet aż y, sam w sobie się śmigłowiec obraca pod ten wiatr. Jeżeli on jest odpowiednio intensywny. Czasami to jest fajne, jak właśnie tak sobie lądujemy, a czasami upierdliwe, jak na przykład w Kamowie. Chcesz sobie zrobić zawis, e, żeby obejrzeć teren, ale jeżeli jest zbyt tęga wichura, to nas potrafi obrócić w którąkolwiek stronę. Okej. I lądowanko.
Back at home, gentlemen. Drinks are on you.
No mam nadzieję. <laughs> A my cóż, kochani, no to by było na tyle, jeżeli chodzi o takie przypomnienie sobie. Powrót do Hueya, bardzo fajnej maszynki, którą ja lubię latać, chociaż jest całkiem kapryśna i od tego wszystkiego, co my żeśmy tutaj z tym sterem dzisiaj przeżyli, to strasznie mnie już ramię boli, bo trzeba wykręcać ten drążek, wykręcać, jakby się kurakowi łeb próbowało urwać. Kurde, normalnie. Dobra, ee, a w zasadzie możemy się tutaj jeszcze pod tym pastwić, ale to, to sobie tam dokręcę. W każdym razie ja tutaj dziękuję wam za uwagę, kochani, i do zobaczenia, mam nadzieję, że wkrótce w kolejnej misji Hueyem albo czymkolwiek innym. Eee, tak też... O, światła jeszcze wyłączmy. Głupio by tak było. <laughs> Ale nic, dobra. E, kochani, do zobaczenia wkrótce. Dzięki za uwagę i cześć.